Drodzy studenci pierwszego roku, witam Was bardzo serdecznie na Politechnice Wrocławskiej. Gratuluję, wybraliście sobie najwspanialszą uczelnię i pewnie nawet sami nie wiecie jeszcze dlaczego, ale to już moja w tym głowa, żebyście tak o nas myśleli za kilka lat, jak pójdziecie sobie do pracy. Pamiętajcie, że teraz będzie bardzo szybko biec czas, starajcie się korzystać z każdego dnia na Politechnice. Nauczycie się pewnie dużo nie tylko na laboratoriach czy od naszych wykładowców, ale też od siebie nawzajem. Korzystajcie z tego, że oferujemy Wam najlepsze wzajemne towarzystwo, jakie możecie sobie wymarzyć. Zapisujcie się do kół, wymyślajcie sobie sami swoje obszary aktywności, starajcie się mieć aspiracje jeszcze większe niż te, z którymi przyszliście do nas na uczelnię. I mam nadzieję, że to będzie i dla mnie wspaniałe teraz kilka lat i tak samo dla Was, że będziemy mieli razem wspaniałych kilka lat. Wszystkiego dobrego.